Myślę, że bardzo sprawiedliwy wynik, choć mieliśmy takich może więcej klarownych sytuacji, które byśmy wykończyli wcześniej, to skończyłoby się na pewno naszym zwycięstwem, no ale tak to w sporcie bywa. Graliśmy wiedząc o wyniku zespołu Legii, czyli goniliśmy tą ósemkę. Udało się nam, nam plus jeden zrobić, szkoda, że nie plus trzy. Natomiast na pewno tutaj zadecydowały elementy taktyczne i indywidualne zawodników. No, widać, że mecz taktyczny, widać, że mecz bardzo fajny. Muszę pogratulować Łukaszowi Frajtagowi, ponieważ jego młodzi zawodnicy stawili dzielnie czoła moim chłopcom, zawodnikom, którzy no, są już powiedzmy stopień wyżej, więc na pewno pokazuje to, że jest progres w Pniewach taki jak przez wiele lat, czyli stawiałem na młodzież, która na pewno będzie owoce przynosić jeszcze większe w następnych latach. My na pewno, gdybyśmy do tego podeszli troszeczkę bardziej zmotywowani, troszeczkę bardziej skoncentrowani, bo uważam, że nie można meczu wygrać będąc przed meczem albo w trakcie tego meczu chodząc, no bo to były takie momenty, gdzie popełniliśmy błędy, no i znowu taka sytuacja nieprzyjemna dla Grzegorza Ocha, który strzela drugą bramkę e, samobójczą z rzędu, więc na pewno to nie jest dobry prognostyk. Mam nadzieję, że skończy na, na, na tym bilansie. Natomiast, tak jak powiedziałem, myślę, że wynik jest dość sprawiedliwy. Po meczu walki na pewno Pniewy przyjechały tutaj bardzo zmotywowane, na pewno chciały tutaj walczyć. Myśmy prowadzili trochę grę, w drugiej połowie widać było braki kondycyjne u niektórych moich zawodników i to jest największą moją bolączką w tej chwili, ponieważ musimy to nadrobić, bo jestem znany z tego, że mam silną rękę i przede wszystkim wartością tej drużyny jest również motoryka, a tutaj dochodzą takie elementy jak technika od takich zawodników jak Jean czy teraz Netinho.
Najważniejsze, że mecz udało się nam nie przegrać. E, końcówka no nie, trochę nie po naszej myśli. E, pierwsza połowa myślę wyrównana, wynik bramkowy jeden zero dla nas, więc może z lekką przewagą, ale myślę, że gra była e, mówię, no, pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. E, początek drugiej połowy, no powinniśmy ten mecz zamknąć, bo mieliśmy kilka sytuacji stuprocentowych sam na sam, już nawet nie pamiętam kto, ale no, tych sytuacji, te, te, te sytuacje się po prostu mnożyły. E, no i zemściły się w najbardziej nieoczekiwanym momencie, na sam koniec, był absurdalny, może nie absurdalny, natomiast e, najbardziej pechowym i samobóju chyba jaki mógł być, e, więc czy to strata dwóch punktów, czy zyskaliśmy jeden, ciężko powiedzieć. Przed meczem może chętnie ten punkt bym wziął, widząc, że drużyna z Pniew jest w dobrej formie, ostatnio grali Legię. W tym momencie myślę, że raczej dwa punkty stracone, tym bardziej, że gdzieś tam mówimy sobie, że chcemy gonić tę, tą strefę playoffów, była szansa do podgonić Legię, zbliżyć się na trzy punkty. Teraz zbliżyliśmy się tylko o jeden, w sensie utrzymaliśmy dystans, więc trochę boli, trochę szkoda, natomiast no, mecz nie był wybitny, więc chyba ten remis trzeba po prostu przyjąć, z, że grając tak średnio jak dzisiaj potrafimy dalej nie przegrywać. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku dalej jesteśmy niepokonani i oby, oby, oby tak dalej.
Remisujemy dzisiaj. Mecz bardzo podobny, bliźniaczy do tego, który w pierwszej rundzie rozegraliśmy w Pniewach. My prowadziliśmy grę, drużyna Wilanowa Głównie kontrowała. Także, także no męczyliśmy się strasznie dzisiaj w tym ataku pozycyjnym. Gdzieś, gdzieś, gdzieś zabrakło nam argumentów tego ostatniego podania, dobrego strzału, tak, bo, bo, bo tu zawsze gdzieś tam niewiele brakowało, żeby tę bramkę zdobyć. Także, także no, czy możemy być zadowoleni? Szanujemy po prostu ten remis, tak? I, i wiemy, że, że każde punkty z wyjazdu w naszym przypadku są, e, są cenne i, i, i tak jak powiedziałem, no, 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 no szkoda, że te nasze, nasze ataki gdzieś tam były tak mało skuteczne, bo, bo uważam, że, że przeważaliśmy. E, wbrew pozorom e, myślę, że drużyna z Wilanowa miała więcej takich stuprocentowych sytuacji, e, ale one wynikały głównie gdzieś tam z tych właśnie kontrataków po naszych stratach w ataku pozycyjnym. Ale tak to zawsze jest, tak? Jeżeli ryzykujesz, gdzieś tam spychasz rywala nisko, to, e, to te kontrataki na pewno się pojawią i, i byliśmy tego świadomi. Na szczęście udało się, się wszystkie wybronić, tak? Co też nie jest łatwe. Tu szacunek dla chłopaków moich, że, że, że zawsze te powroty do obrony były takie na sto procent, bo też się na to mocno uczulaliśmy. Widzieliśmy, że drużyna z Wilanowa jest bardzo dobra w tym elemencie gry. I tyle. Kolejny remis, gdzieś tam dużo w tym sezonie tych remisów, ale, ale zbieramy te punkty, zbieramy, uciekamy od strefy spadkowej, bo na razie na tym się skupiamy i, i, i co, teraz trochę przerwy, mecz, mecz pucharowy i za tydzień gramy z Sośnicą, bardzo ważny mecz u siebie, bo, bo, bo też w pierwszej rundzie zgubiliśmy punkty właśnie z drużyną z Gliwic. No i musimy ten mecz wygrać, tak? Musimy ten mecz wygrać, żeby tak już naprawdę od tej strefy spadkowej odjechać i wtedy może, może będziemy mogli zacząć myśleć gdzieś tam o innych celach, o, o gonieniu gdzieś tam tej ósemki.
Ciężkie spotkanie za nami, ale na pewno takiego też się spodziewaliśmy, przyjeżdżając tutaj, bo no jak co sezon jest, jest tutaj bardzo trudno wywalczyć punkty. Wiedzieliśmy, że drużyna z Wilanowa będzie skomasowanie się bronić i, i twardo w tej defensywie walczyć, także no, nie było łatwo się przebić przez, przez ten mur obronny. Próbowaliśmy, myślę, że, że ta gra nie wyglądała źle, bo było tych sytuacji sporo. Dzisiaj akurat zabrakło nam skuteczności, zabrakło nam takiego albo ostatniego dogrania, albo do, dobrego strzału, bo myślę, że najgorsze, co nam tutaj dzisiaj wychodziło, to właśnie jakość strzałów, tego brakowało najbardziej. No ale na pewno szanujemy ten punkt, bo, bo pewnie nie jeden rywal stąd nie wyjedzie z pełną pulą. E, wiemy, że też drużyna z Wilanowa miała swoje sytuacje, więc różnie to mogło się potoczyć w obie strony, więc myślę, że ten remis jak najbardziej zasłużony. E, także, także będziemy go szanować, tak jak powiedziałem, i, i skupiamy się na kolejnych kolejkach.